Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Drodzy Państwo, za czasów komuny obowiązywała zasada dajcie mi człowieka, paragraf się znajdzie. Za czasu Donalda Tuska ta zasada znowu odżyła. Donald Tusk w swojej desperacji wobec porażek widocznych gołym okiem co do realizacji stu obietnic, stu konkretów, stu dni swoich rządów, postanowił organizować igrzyska kosztem opozycji, kosztem wolności też przedstawicieli klubu, największego klubu parlamentarnego, parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, ale przede wszystkim kosztem państwa polskiego, jego zasad, które mówią o tym, że aresztowanie, pozbawienie wolności, zwłaszcza przeciwnika politycznego, ale każdego obywatela musi odbywać w ramach i na podstawie prawa i faktów, które usprawiedliwiają zastosowanie tego rodzaju prawa. Skoro można naginać fakty, skoro można fałszować fakty w przypadku polityka, w przypadku parlamentarzysty, to znaczy, że można również fałszować fakty, można naginać fakty, można manipulować rzeczywistością w przypadku każdego Polaka. Jeśli podpadnie jakimś lokalnym sitwom Platformy Obywatelskiej, jeśli będzie stanowił zagrożenie dla lokalnych układów przestępczych, zorganizowanej grupy przestępczej, która dzisiaj rządzi w Polsce na czele z hersztem Donaldem Tuskiem, który jest z jednej strony premierem, a z drugiej strony tak naprawdę mafijnym bossem, który realizuje przestępcze eliminowanie przeciwników metodami kryminalnymi. No bo czymże innym jest to, co choćby tu i dzisiaj będziemy ilustrować, pomijając cały wachlarz działań związanych z łamaniem prawa, o czym miałem okazję już tutaj mówić, spotykając się z państwem, kiedy silni panowie przejmowali telewizję publiczną, kiedy wyrzucano legalnego prokuratora krajowego, kiedy usuwano legalnych prezesów sądów w Polsce, kiedy blokuje się Trybunał Konstytucyjny, kiedy nie uznaje się wyroków Sądu Najwyższego, jeśli są nie po myśli tej władzy. Drodzy Państwo, oto kolejny dowód uchwały podjętej przez Zgromadzenie Ogólne Sędziów Sądu Najwyższego, który pokazuje bezprawie tego rządu. Pozwólcie, jest slajd, który jest widoczny, ale jest też, nie wiem, jak łatwiej Państwu zgrać materiał na tym oto dokumencie. Jest to uchwała, proszę zwrócić uwagę, Zgromadzenia Ogólnego Sędziów Sądu Najwyższego podjęta kiedy? Wtedy, kiedy prezesem Sądu Najwyższego była pani profesor Gersdorf, autorytet wskazywany często przez Donalda Tuska i jego najbliższych współpracowników. Otóż Zgromadzenie Ogólne sędziów Sądu Najwyższego zajęło jasne stanowisko, że wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który jest ogłoszony na rozprawie, przełamuje zasadę konstytucyjności i podważa ją przepisu, który został zakwestionowany. Jest to ostatnie zdanie tejże uchwały, gdzie wcześniej Zgromadzenie Ogólne, czyli wszystkich sędziów Sądu Najwyższego, stwierdza, że wyrok powinien być publikowany, ale gdyby nie był publikowany, to mimo to od razu niesie ze sobą skutki prawne. I dlatego właśnie konsekwentnie nie tylko ja, ale wszyscy, którzy stoją na gruncie prawa, mówimy, że Komisja do Spraw Pegasusa jest komisją nielegalną, bo po wydaniu wyroku przez Trybunał Konstytucyjny, oto kolejny dowód, który Państwu przedstawiamy dzisiaj, przestała być legalna, ponieważ została zakwestionowana przez Trybunał Konstytucyjny wyrokiem wydanym na jawnej rozprawie, tak jak jest tutaj napisane. I w związku z tym nie mogłem, szanując polskie prawo, polską konstytucję, dobrowolnie stawić się przed tą komisją, choć bardzo bym chciał, bo nie jest to komisja szczególnie wymagająca i nie stanowi wielkiego wyzwania, a mielibyśmy wiele dobrego i miałbym też do powiedzenia na temat poprawy bezpieczeństwa Polaków, które rząd Zjednoczonej Prawicy przedsięwziął, podejmował i przeprowadzał w ramach przedsięwzięć, które, za które też odpowiadałem jako minister sprawiedliwości, prokurator generalny. Natomiast gdyby nawet czysto teoretycznie, wbrew wspomnianej uchwale Sądu Najwyższego, wbrew wyrokom Trybunału Konstytucyjnego, wydanym też za czasów, kiedy szefem tego organu był pan profesor prezes Rzepliński, który przedstawił identyczne stanowisko jak uchwała całego Zgromadzenia Sędziów Sądu Najwyższego, którą tu prezentujemy. Gdyby jednak zapomnieć o tych wyrokach i uchwałach i przyjąć, że decyzja sądu na wniosek nieuprawnionego organu, jakim jest Komisja do Spraw Pegasusa, była legalna, to nie ulega wątpliwości, że również wtedy wniosek podjęty przez komisję o tymczasowe aresztowanie, w tym wypadku mojej osoby, ma charakter nie tylko bezprawny, ale ma charakter, który jest demaskujący, można powiedzieć, dla kompromitacji braku elementarnej przyzwoitości ludzi, którzy go podjęli. I jako dowód na to przedstawiłem Państwu krótki materiał filmowy w oparciu o materiał, które Państwo żeście upublicznili w swoich mediach, bo takich materiałów mamy zresztą więcej, by zestawić czasowo poszczególne wydarzenia, jak one wyglądały. Ten filmik, który zaraz pokażemy, jasno pokaże, dobitnie, myślę, przemówi do Państwa, bo film, obraz jest mocniejszy niż, jak mówią, tysiąc słów, że Fakty wskazują, że komisja celowo nie tylko nie podjęła się próby, próby nawet przesłuchania mnie, choć usilnie rzekomo do tego dążyła, ale uciekła przed konfrontacją ze mną wtedy, kiedy już byłem na terenie Sejmu i zmierzałem do tego, aby złożyć relację i skonfrontować się z tą komisją. Bardzo bym prosił.
Panie ministrze, dzień dobry. Zapraszamy do studia. Dzień dobry, witamy serdecznie. Proszę siadać. Bo mamy do czynienia... Panie ministrze, proszę usiąść.
Dziewiąta trzydzieści siedem zwracam uwagę.
My
Prosiłbym, działania wobec mnie podejmowane są bezprawne. Chciałbym, żeby puścili panów policjantów, bo oni są ofiarami tej sytuacji. Ja dostosuję się do ich ewentualnych poleceń, jeżeli takie zostały im wydane.
Proszę zejść na dół, z przyczyn bezpieczeństwa włączamy schody. Prosimy o zejście. Proszę Państwa.
Puśćcie mnie państwo, chcę wyjść do policji.
Po prostu.
Pozwólcie państwo, że podejdę do... Bardzo dziękuję. Do panów policjantów chciałem podejść, dobrze?
Dobrze, ale panie ministrze...
Sąd Okręgowy w Warszawie dwudziestego siódmego stycznia wydał nakaz zatrzymania pana i doprowadzenia do budynku Komisji Sejmowej. W związku z tym poproszę, żeby pan się udał moim
Dzień dobry, witam Państwa. Otwieram posiedzenie Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych.
Dziesiąta trzydzieści trzy przejazd do Sejmu.
Sytuacji widzą Państwo, dojechał.
Przyjazd do Sejmu godzina dziesiąta czterdzieści.
Daję w takim razie wniosek pana Marcina Bosackiego pod głosowanie. Kto jest za przedstawionym wnioskiem?
Zostałem poinformowany przez przedstawiciela Straży Marszałkowskiej, że jest mu bardzo przykro, użył tych słów, że jest mu bardzo przykro, ale musi mnie poinformować, że mam jeszcze pięć minut i zaczekać, bo taka jest decyzja pani poseł, pani przewodniczącej, którą ją.
Szanowni Państwo, chcę wejść do pomieszczenia, bo ponoć jest tam pan minister Zbigniew Ziobro. Ale okazuje się, karta nie działa. Nie dosyć, że zamknęli nas w piwnicy, gdzie nie ma żadnego zasięgu, gdzie nie działają telefony, nie ma przesyłu, to jeszcze takie numery.
Większość, ponieważ wyczerpaliśmy dzisiaj porządek dzienny posiedzenia. Wniosek uzyskał większość. Na tym zamykam dzisiejsze obrady. Dziękuję uprzejmie.
Poseł Zembaczyński, patrząc w telefon, mówi do posła Jaskulskiego, już jest, za chwilę nam tu wejdzie. W tym momencie poseł Jaskulski podnosi rękę i mówi, e, zgłaszam wniosek o zakończenie dyskusji i błyskawiczne wnioskowanie e, wniosku o areszt. W tym momencie poseł Ćwik, który jako jedyny nie ogarniał, że, że Zbigniew Ziobro jest już za ścianą, mówi, że jeszcze on chciałby mówić, więc Pani e, przewodnicząca Sroka udzieliła mu głosu, no bo kolega z tej samej, z trzeciej drogi, więc ona będzie mu blokowała jako jedynemu wypowiedzenie się. On zaczął mówić i w tym momencie jest taki filmik, który jest w internetach, gdy Joanna Kluzik-Rostkowska, która wie, że Ziobro jest za ścianą, wali z łokcia, ćwika, żeby nie gwiazdorzył, tylko głosować, bo trzeba chłopu klepnąć areszt. Tak to wyglądało krok po kroku.
Komisja w swoich wnioskach wbrew faktom, kontrfaktycznie twierdzi, że rzekomo ukrywałem się w telewizji Republika, że nie chciałem zejść do policji, że nie dotarłem do Sejmu na czas, że komisja nie miała więc możliwości mnie przesłuchać. Widzieliście przed chwilą, jak to wyglądało, to ukrywanie się i moja niechęć do spotkania z policją. Więc nie będę tego komentował. Film mówi sam za siebie. Dlatego pan minister Błaszczak podjął pewną inicjatywę, ale o tym za chwilę powie pan minister Michał Wójcik. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, mieliście Państwo przed chwilą okazję zobaczyć dowody tego, co tak naprawdę się stało. Miażdżące dowody, miażdżące. I Państwo jako dziennikarze uczestniczyliście tam wówczas, kiedy pan minister Ziobro został dowieziony do budynku U i trzymany, by nie wejść na komisję. Zaraz do tego jeszcze wrócę. To są oczywiste i miażdżące dowody. W związku z tym pan przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, pan Mariusz Błaszczak, zdecydował o tym, żeby wystąpić pisemnie do pana marszałka Szymona Hołowni o wycofanie wniosku, wycofanie, zatrzymanie tego procedowania wniosku o uchylenie immunitetu panu ministrowi Zbigniewowi Ziobro. To są sprawy, szanowni państwo, oczywiste. I dzisiaj tak naprawdę jest test przyzwoitości dla pana marszałka Szymona Hołowni. Tak często mówił o przyzwoitości w parlamencie. To dzisiaj, panie marszałku, pan ten test musi przejść, bo sprawa jest zero-jedynkowa, tu nie ma żadnych szarości. Zero-jedynkowa, to wynika z tych materiałów. I dlatego oczekujemy, że pan marszałek podejmie decyzję wstrzymującą całe procedowanie tego wniosku. Pan minister Ziobro przedstawił argumentację faktyczną, jest też argumentacja prawna, o tym będziemy jeszcze rozmawiali, bo nie ma możliwości konstytucyjnej, żeby uchylić immunitet parlamentarzyście w celu aresztowania go, żeby przesłuchać go jako świadka. Ale do tego jeszcze wrócimy.
Drodzy Państwo, jaka musi być desperacja Donalda Tuska, jeżeli dla realizacji własnych celów sięga po tego rodzaju metody? Jeżeli wie o tym, że każdy, kto ogląda materiał filmowy przez państwa udokumentowany, przez wszystkie telewizje, które były w tym czasie, no, całkowicie kompromituje działanie jego partii politycznej, która zmierza nie do jakiejś kary pieniężnej, tylko wsadzenia na miesiąc aresztu człowieka do wolności, do więzienia, pozbawienie wolności.
No, jest to jednak desperacja Donalda Tuska. Można powiedzieć, taki zapieniony Donald Tusk, wbrew faktom, wbrew dowodom, wbrew materiałom filmowym, dąży do tego, żeby zamknąć mnie na miesiąc czasu. Może to jest związane z tym, że my przygotowujemy wnioski dotyczące jego kandydata, pana prezydenta miasta Warszawy Trzaskowskiego, w związku z podejrzaniem mafijnych układów i wyprowadzenia na wielką skalę pieniędzy kosztem mieszkańców Warszawy przy okazji budowy szaletu najdroższego na świecie, Muzeum Sztuki Nowoczesnej, kiedy, gdzie cena metra kwadratowego było przeszło dziesięć razy wyższa niż budowanego w tym samym czasie obiektu księdza Olszewskiego, który trafił za to, za rzekomą niegospodarność na siedem miesięcy do aresztu. A powinien tam siedzieć, jeśli przyjąć te kryteria, pan Trzaskowski, a nie ksiądz Olszewski. Może to jest powód tej desperacji Donalda Tuska. Ale my i tak te wnioski przygotujemy. Więc pan Donald Tusk nie powstrzyma nas przed pokazaniem prawdziwego charakteru rządów pana Trzaskowskiego w Warszawie. I chciałbym też powiedzieć, że to nie jest pierwszy ten akt desperacji. To traktowanie pań urzędniczek Ministerstwa Sprawiedliwości, zmuszanie ich do rozbierania się do naga przed mężczyznami, funkcjonariuszami, załatwienia potrzeb fizjologicznych przed mężczyznami, funkcjonariuszami wbrew prawu i wbrew zasadom. Kazanie księdzu, by pił wodę z brudnej butelki, a potem by załatwiał się do tej butelki. To przecież wszystko razem układa się w pewną całość, desperację tych ludzi. Zacząłem, zaczęliśmy tą dzisiejszą konferencję od przypomnienia tego powiedzenia komunistycznego: dajcie mi człowieka, paragraf się znajdzie, no wypisz, wymaluj Donald Tusk. Dzisiaj, w dzisiejszej rzeczywistości. Ale przyjdzie czas na odpowiedzialność. Jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Bardzo proszę o zadawanie pytań. Proszę przedstawić.
Dzień dobry, Maciej Kluczka, Radio Tok F M. Panie ministrze, różne są opinie co do tego, jak zachowała się komisja wtedy w ten pamiętny piątek, ale bezsporne jest też to i tak na chłopski rozum, że o dziesiątej trzydzieści miał, miał być pan tutaj w Sejmie, a o dziesiątej trzydzieści był pan jeszcze w telewizji Republika. Czy nie uważa pan, że powinien być pan na czas przed organem konstytucyjnym, jakim jest Sejmowa Komisja Śledcza?
Panie redaktorze, pan myli porządki. Ja nigdy nie powiedziałem, że kiedykolwiek stawię się na czas przed jakąkolwiek komisją i w ogóle, że się stawię. Dlatego, że przed chwilą, jeśli nie wiem, czy pan był od początku naszego spotkania, to mógł pan przeczytać uchwałę Zgromadzenia Ogólnego Sędziów Sądu Najwyższego pod przewodnictwem pani profesor Gersdorf, mamy ją tutaj, z której wynika, że wyrok Trybunału Konstytucyjnego, wbrew twierdzeniom komisji, byłej komisji do spraw Pegasusa, jest wiążący nie od momentu publikacji w Dzienniku Ustaw, bo wiemy, że premier Donald Tusk blokuje tę publikację, ale od momentu upublicznienia tego wyroku na sali plenarnej w momencie upublicznienia wyroku.
Słuchałem w internecie.
Jeśli jest tak, jak twierdzą sędziowie Sądu Najwyższego, ta uchwała nie została odwołana, proszę sprawdzić. To znaczy, że ja stoję na gruncie prawa, twierdząc, że wyrok wszedł w życie. I w związku z tym nie mogę uczestniczyć w bezprawiu i pomagać w popełnieniu przestępstw tym, którzy w sposób nieuprawniony i bezprawny procedują wbrew wyrokowi, który rozwiązał tą komisję. To po pierwsze. Po drugie, wbrew twierdzeniom państwa z komisji śledczej, celowo przyjechałem do Polski, bo za granicą, o czym wszyscy wiedzą, bo są nawet materiały filmowe w jednej z gazet potwierdzające, że byłem w tym czasie poza granicami Polski, a więc specjalnie przyjechałem i pojawiłem się na około godzinę przed pracą komisji, podając na Twitterze i publicznie do wiadomości wszem i wobec policji, gdzie jestem, gdzie można mnie zatrzymać. Natomiast nigdy nie powiedziałem, że ja będę sam się udawał <clears throat> do Sejmu na nielegalną komisję śledczą i tego proszę ode mnie nie wymagać. I po trzecie wreszcie, proszę przesłuchać materiał filmowy mojej rozmowy ze mną na antenie, gdzie kilka razy zwracam się z informacją i kieruję też prośbę do dziennikarzy, by wpuścić policję. Dlatego, że dobrze, ale wie pan, ja nie widziałem, co się dzieje na zapleczu.
Ale policja nie mogła wejść do telewizji, nie miała nakazu.
Ja deklarowałem swoją wolę, która była jasna, na żywo, w programie. I nie widziałem, co się dzieje za ścianami, jaki jest przebieg wydarzeń. Natomiast w momencie, kiedy zauważyłem, że nadal policja z jakichś względów nie wchodzi, wtedy wstałem i podszedłem, prosiłem, żeby zejść na dół.
To panie ministrze, jedno pytanie. Dlaczego pan tego nie mógł zrobić o dziesiątej piętnaście, dwadzieścia, tylko zrobił to pan punkt o dziesiątej trzydzieści?
Nie, myli się pan.
Nie no, tak było.
Wyszedłem dziesiąta dwadzieścia, dwadzieścia sześć.
dwadzieścia dziewięć. Nie, to...
No, to pro, proszę jeszcze raz przeglądać materiał. dziesiąta dwadzieścia sześć byłem już pod drzwiami, stałem. To jest dokładnie na klatce filmowej widać taką godzinę. Celem zejścia na dół i nawet wołałem do dziennikarzy, aby zeszli ze schodów ruchomych, ponieważ fakt obecności bardzo wielu dziennikarzy oraz operatorów filmowych na ruchomych schodach, zdaniem gospodarzy tego obiektu, powodował niemożliwość uruchomienia schodów i zejścia z przyczyn bezpieczeństwa. Więc krótko mówiąc, panie redaktorze, nie ulega najmniejszej wątpliwości, że moje pojawienie się godzinę wcześniej, jasny komunikat z mojej strony kilkakrotnie powtórzony, że poddam się czynnościom policji, choć uważam, że one są oczywiście nielegalne. Wola wreszcie zejścia na dół mimo przeszkód, które obiektywnie były nie przeze mnie przestworzone. Wreszcie zatrzymanie mnie dokładnie o godzinie dziesiątej trzydzieści, przewiezienie w ciągu dziesięciu minut do Sejmu, wtedy, kiedy jeszcze procedowała ta komisja, pokazuje, że byłem do dyspozycji komisji. Ale jeśli pan ma takie wątpliwości nadal, to proszę sięgnąć do wypowiedzi pani sędzi Ptaszek, o której bynajmniej nie wypowiadałem się z szczególną życzliwością i nie oceniałem jej zachowań jako legalnych, która dla gazety, dla portalu niezależne kropka p l powiedziała, że w jej ocenie, jako wydającej decyzję nakaz sądowy, policja wykonała jej decyzję w sposób prawidłowy. Wykonała. Krótko mówiąc, komisja miała obowiązek podporządkować się wnioskowi, który skierowała do Sejmu, do sądu, a nie bawić się w igraszki w sytuacji, kiedy ktoś został pozbawiony wolności z jej inicjatywy.
Panie redaktorze, jeżeli mogę uzupełnić postanowienie o zatrzymaniu i doprowadzeniu było wystawione na dzień.
To tylko zapytam jeszcze o jutro. Mhm.
Na dzień. Tam nie wiem, skąd pan bierze datę dziesiąta trzydzieści. To, to jest postanowienie w dniu.
Ale obowiązuje do rozpoczęcia posiedzenia komisji. To, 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 to.
I co? I to, panie, ale
Ale już nie wchodząc w szczegóły, panie ministrze, chciałbym tylko...
Panie redaktorze, jeszcze jedna rzecz,
postanowienie
Mhm.
bo państwo wtedy byliście, my też byliśmy wówczas.
jest w dniu.
Te sześć minut jest kluczowe.
Bo pan minister Ziobro był na terenie tego budynku. Dlaczego zamknięto drzwi? Przecież byliście przy tym. Nikt z was przecież nie może powiedzieć, że nie widział tego. Byliście jako dziennikarze, zamknięte były drzwi, on nie mógł wyjść. A w tym czasie komisja procedowała, po czym co zrobiła? Uciekła ze sali. Sali. I państwo doskonale o tym wiecie, wy jako dziennikarze.
Panie,
Panie redaktorze, kwestia przyzwoitości już to naprawdę, nie ma co się kompromitować. Ja państwa namawiam, żebyście nie szli tą drogą.
To ja tylko zapytam o...
Bo, bo jest, jest elementarna przecież już w tej chwili prawo, nawet przyzwoitość.
Mhm.
Państwo widzą pos, panią poseł Kurowską na filmie, która chce wejść z drugiej strony, a ja chciałem przejść z tamtej strony. Byłem zablokowany.
Panie ministrze, to tylko zapytam o jutro.
panie redaktorze, był pan jednym z dziennikarzy, który gdzie, gdy ja stałem przy garażu zjazdowym windą do...
Nie, nie, mnie tam nie było akurat.
Wie, wie pan co, ale samochód stał przy windzie. To być może pana, bo wielu z pana kolegów było. Dlaczego ta winda nie została uruchomiona, tylko tam jest minuta czterdzieści sześć, gdzie auto policyjne stoi i nie może zjechać na dół windą.
Panie ministrze, dwa krótkie
Tego pytania...
Dobrze.
pytania, bo nie chcę zabierać kolegom y, czasu.
Tak.
Y, rozumiem, będzie pan jutro na posiedzeniu Sejmowej Komisji Regulaminowej. Nie zrzeka się pan immunitetu? Taki jest pana plan?
Panie redaktorze, ja, wie, ja trudno mi uwierzyć w to, że pan minister Hołownia nie, nie uwzględni, pan marszałek Hołownia nie, nie ustosunkuje się pozytywnie do wniosku pana ministra Błaszczaka. Ja sobie nie wyobrażam, że ta komisja będzie procedować nad czysto ubeckim wnioskiem. To jest kompromitacja dla pana marszałka Hołowni i Sejmu.
Mhm.
No, trudno mi w ogóle wyobrazić sobie, że ta komisja będzie chciała nad tym wnioskiem procedować. Nie biorę tego pod uwagę. Jest powiedzenie, nie wiesz jak się zachować, zachowaj się przyzwoicie. To jest nie tylko do dziennikarzy mój apel, ale to jest apel, myślę, do zdrowego rozsądku nawet pana Hołowni, który jeśli jest nawet cynikiem totalnym, powinien zachować się tu przyzwoicie, bo się skompromituje, jeśli tego wniosku nie wycofa.
Obiecuję ostatnie pytanie polityczne takie. W różnych publikacjach, między innymi Andrzeja Stankiewicza, można wyczytać, że pana teraz taka aktywność i to, że mimo, że pan się nadal leczy w Brukseli, przyjeżdża pan tu często, pokazuje, że pan chce przejąć w nieodległej przyszłości schedę po Jarosławie Kaczyńskim, wykorzystując jednocześnie problemy Mateusza Morawieckiego z R A R S-em i jego ludzi. Czy ma pan plan taki polityczny, panie ministrze?
Bania luki, baju baju, będziesz w raju, tak, albo inne tego rodzaju możemy powiedzonka sobie wymyśleć tutaj. <clears throat> Może to jest sprytny plan pana rektora Stankiewicza, który znany jest z miłości do mnie już od lat, który chce niby uechtając uderzył łechta, tak naprawdę nastawić przeciwko mnie być może kolegów z PiSu, ale to jest no, daremny prób, bo każdy, kto ma odrobinę rozumu w głowie i oleju, wie, że tak nie jest. Moja obecność jest związana z faktem rzeczywiście poprawy stanu zdrowia, choć jeszcze jest daleko od pełnej poprawy stanu zdrowia, stąd często bywam faktycznie w Brukseli i podlegam i, i korzystam z leczenia, bo, bo tam już rozpocząłem to leczenie na miejscu w, w związku z, z ciężką chorobą nowotworową, którą przechodziłem i była tam operowana, ale też moja aktywność wiąże się no, z dramatyczną sytuacją bezprawia, którą tutaj widzę. Proszę przypomnieć sobie, że moja konferencja prasowa służyła też temu, aby dodać ducha tym wszystkim, którzy no, patrzą na to bezprawie i, i powiedzieć, że nie ma zgody na działanie przestępcze Donalda Tuska i całej jego szajki, zorganizowanej grupy przestępczej. To nie pan prezes Trybunału Konstytucyjnego pierwszy sformułował zarzut zorganizowanej grupy przestępczej, tylko to było właśnie początek mojej aktywności politycznej. Konferencja pod gmachem na Alei Ujazdowskiej, kancelarii premiera, gdzie jasno przedstawiłem państwu zawiadomienie o przestępstwie pana Tuska i, i stwierdziłem, że jest przestępcą, jednocześnie premierem, który działa w ramach zorganizowanej grupy przestępczej. Ja rozumiem, że to się bardzo nie podoba panu Donaldowi Tuskowi, że w związku z tym chciałby mnie wyeliminować. Nawet nie, wie pan, nawet w tak śmieszny sposób nie, nie, nie trzymał nerwów, że wysłał pod <clears throat> moje mieszkanie do Jeruzala trzy wozy telewizji w likwidacji, telewizji publicznej w likwidacji, które przez całą noc stały i świeciły reflektorami w moje okna. Co by, może pan mi zdradzi, albo ktoś z państwa, na czym polega praca dziennikarza, który przez całą noc stoi pod czyimś domem i świeci reflektorami w okno?
Panie ministrze, ale jest
Panie
Wiecie, znacie,
domniemanie
redaktorze.
znacie, znacie, znacie te, znacie te zagadki, na czym to polega?
niewinności, a pan mówi, że... Mm, ale,
Ale pozwoli pan, że ja teraz spytam państwa, bo jesteście fachowcami. Kiedyś uczestniczył pan w takiej akcji?
nie.
Właśnie, widzi pan, to jest podejrzane, prawda?
Ale pa, pa, pan jest byłym ministrem sprawiedliwości, a pan mówi, że ktoś jest przestępcą i działa w zorganizowanej grupie przestępczej, a jest domniemanie niewinności, panie ministrze.
Światłami. Aha. Tak jest. Mówię z całą świadomością, z całą świadomością. Widzi pan, domniemanie winności jest w systemie, w którym działają organa ścigania, które w, w ramach prawa dążą do ewentualnie wyegzekwowania odpowiedzialności wtedy, kiedy on, jest naruszane prawo. A my żyjemy w tej chwili w systemie, w którym grupa przestępcza przejęła władztwo nad organami ścigania i uniemożliwia pociągnięcie do odpowiedzialności karnej tych, którzy dopuszczają się przestępstw. W tej sytuacji, skoro nie działają organa ścigania, nie działa, nie, nie może działać organ wymiaru sprawiedliwości, skoro nie ma inicjatywy ze strony prokuratury czy organu oskarżycielskiego i nie może być w tej sytuacji przy nielegalnym przejęciu tej prokuratury, by postawić winnych do odpowiedzialności, to trzeba mówić prawdę. I tą prawdę czuję się zobowiązany mówić z pełną odpowiedzialnością za słowo. Proszę bardzo, może ktoś mnie pozwać przecież, prawda? Zachęcam. Jeżeli tam, bo mówię takie niedorzeczne historie, opowiadam, które nie mają podstaw w faktach, to przecież można mnie pozywać. Bardzo proszę. Więc powtarzam jeszcze raz, Donald Tusk jest przestępcą. E, a jestem ciekaw, czy ktoś z Państwa może uczestniczył w takich doświadczeniach, że przez całą noc reflektory na dom jakiegoś polityka albo obywatela były kierowane z kamerą kiedy, kiedy jedyne poruszające się tam obiekty to czasami jakaś sarenka z, z lasów w Puszczy Bolimowskiej mogła wyjść. No to jest, myślę, dobre pytanie, tak do myślenia Państwu daję, bo to jest pewien ciąg zdarzeń, który wpisuje się w to, co Donald Tusk chce organizować jutro na komisji, a jestem przekonany, że pan Hołownia, jeśli ma tą elementarną przyzwoitość, ja wierzę, że tak. Może jestem naiwny i się jutro okaże, że jestem naiwny, ale ja wierzę, że spowoduje tej komisji, w, w każdym razie nie będzie, a w każdym razie nie będzie zajmować się tym punktem.
Bardzo proszę, kolejna redakcja i pytanie.
Dzień dobry. Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar zapowiedział rozdzielenie funkcji ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego. Jak się pan do tego pomysłu, do tej propozycji, do tej zapowiedzi odnosi?
Panie redaktor, pan minister Adam Bodnar miał okazję pokazać, jaki jest jego stosunek do niezależności prokuratury poprzez bezprawne i kryminalne odwołanie swojego zastępcy, pana prokuratora krajowego, który miał pewien mandat niezależności w stosunku do niego. Więc jaki pan Bodnar ma stosunek do niezależnych prokuratorów, to najlepiej właśnie ilustruje to, jak potraktował pana prokuratora krajowego Dariusza Barskiego, którego w sposób całkowicie bezprawny, bez pisemnej zgody prezydenta odsunął od wykonywania obowiązku i powołał na jego miejsce osobę, która wykonuje czynności prokuratora krajowego w sposób bezprawny.
Uważa pan, że powinno zostać tak, jak jest?
Ja uważam, że pan minister Bodnar nie ma żadnej wiarygodności w tym względzie i cokolwiek robi, nie, nie budzi mojego najmniejszego nawet zaufania. Nie jest jednym słowem partnerem, z którym można na ten temat dyskutować w sytuacji, kiedy dopuszcza się bezprawnych działań wymierzonych właśnie w niezależność prokuratury w kształcie takim, jak ona dzisiaj funkcjonuje.